Cześć. Jestem akurat w szklarni. Podlewałem tutaj banany. I zauważyłem coś dziwnego. Na samym czubku tego bydlaka. Nie wiem, czy to jest jakiś tam zwinięty liść, czy może kwiat wyszedł. Nie zobaczę tego z dołu. Widać coś bordowego, ale czy to jest po prostu jakiś podeschnięty kawałek liścia, kawałek łodygi, to nie wiem. Idę po drabinę. Muszę się tam wspiąć. No i zobaczcie, Gros Michel. Gros Michel zakwitł.
Słabo widać pod światło. Próbuję wejść wyżej trochę. Widać kwiata? No coś tam musi być widać, bo nic innego nie wymyślę. Ale kwiat się wygiął, bo już jest pod samym dachem. Kwiat się wygiął, ale jakoś wyrósł. Ciekawe, co z niego będzie. No, przypomnę jeszcze raz. Jest to Gros Michel. No i Gros Michel zakwitł na pędzie, na pniu 4-metrowym. Myślałem, że nie urośnie taki duży. No ale na szczęście jakoś z trudem, ale jakoś się zmieścił pod dachem szklarni. A mam tutaj jeszcze trochę takiego przyrodniego rodzeństwa tego banana. Należą do niego Cavendishe ogólnie. Tutaj w kastrze 60-litrowej rośnie sobie Cavendish Super Dwarf, czyli ten maluśki, najmniejszy Cavendish. Tutaj obok w gruncie rośnie ten Dwarf Cavendish. Czyli jest to już banan uprawiany na plantacjach. No mój Dwarf Cavendish no na razie nie kwitnie, ale na liście ma już dosyć spore takie. Sięgają no przynajmniej 2,5, no około 2,5 metra myślę, że sięgają. Ma jednego odrosta takiego już sporego, kilka takich mniejszych. No, dokładnie chyba trzy takie mniejsze i jeden ten duży. Jaki gruby jest. No ma około ponad 15 cm średnicy będzie miał. Nieco może ponad, nie, nieco ponad 15 cm. Dwarf Cavendish zakwitnie na pniu około metr, metr 50.
Drugi pod względem wielkości z tego całego rodzeństwa jest Grand Nine. Grand Nine zakwitł na pniu dwumetrowym. Grand Nine zakwitł mi niedawno, aż jakiś czas temu, w tym roku. Wiosną zakwitł. Kwiat idzie do ścięcia chyba lada, lada dzień. A to może ja go od razu przy okazji, mam sekator. Przed kamerką utnę go. Dlatego, że te bananki, które już tutaj wyrastają spod kolejnych płatków, no już widać, już nie są wyrośnięte. No i po prostu tego kwiata odcina się. Na plantacji widziałem też odcinają już takie kwiatostany, z których już nie wyrastają banany. Już kilka kiści takich małych, niedorozwiniętych same się wykruszyły, bananki małe. No te, które są zdrowe, to zostały. Aha, no, obcięłem, a nie włączyłem kamerki. Chciałem nagrać to w zwolnionym tempie i nie klikłem. Obciąłem poza kamerką. No ale tak wygląda ten banan. Ten kwiat. No jeszcze całkiem spory kwiacior. Waży ze 2 kilo. No, położę go tutaj. A niech jeszcze zdobi tutaj. No i po Grand Nine jest Gros Michel. Właśnie według wielkości.
Później, z tego co wiem, później jest Cavendish Giant. Cavendish Giant jest tutaj też w tej szklarni, ale na razie jest mały i mieści się. Jest w doniczce na razie. Także mieści się na razie. Jestem ciekaw, jak on urośnie, bo z tego co wiem, to powinien sięgnąć wysokości 5 metrów samym pniem. Później następnym bananem większym od niego jest Musa Cavendish Lakatan. Ale nie myli, Lakatan pisany przez literę, przez C. Nie mylić z Lakatanem pisanym przez literę K, bo to jest zupełnie inny banan. Jeszcze później jest chyba jakiś jeszcze większy. Nie pamiętam już teraz jaki. No, Grand Nine potrzebuje około 4 metrów do dachu, tak żeby miał niepozaginane liście. A tam jeden trochę się zagiął, ale ogólnie się mieści. Do dachu w tym momencie tutaj mam 4,20. Jak widać, dla Gros Michela to już jest za mało, ale jakoś może się uda. No, Gros Michel jest bydle. Jest dużo grubszy od Grand Nine'a. Jak go ostatnio mierzyłem, mówiłem w którymś tam z ostatnich filmików, nie pamiętam, chyba z 35 cm ma średnicę pnia na dole. I kawał byka. Dwa odrosty tutaj mu zostawiłem, takie już też solidne. No ten już będzie miał z 25 cm może. Trzy odrosty mam wykopane. Ukorzeniają się. Od najmniejszego do największego. No największy to jest kawał banana. Ma 1,80 m samego pnia z doniczką. Plus tam jeszcze liścior z 2,5 metra jak nic, ponad. No. Także będą za jakiś czas, za kilka tygodni będą do sprzedania.
No, ciekawe, co to ten Gros Michel wyczaruje z tego kwiata. Ale tak wypatrywałem, wypatrywałem, ale tam w tym całym gąszczu, a teraz go trochę odsłoniłem, bo tam był taki jeszcze liść połamany, go zasłaniał. I teraz go trochę lepiej widać, ale tam w tym całym gąszczu połamanych liści wcześniej to nie było za bardzo go widać. No dobra, to by było na tyle na ten temat. Kolejny banan zakwitł. A czekam tutaj teraz jeszcze jednocześnie wypatrywałem Gros Michela i tutaj mam jeszcze takie bananki. Dwarf Brazilian. Też go wypatruję, też tam gąszcz liści, jakiś liść suchy, trochę tam zasłaniać może. Nie, też nie wiem, kiedy kwiat wyjdzie. Dwarf Brazilian. No to są banany nieduże, jak na banany. Dlatego rosną tutaj u mnie w gruncie. No i drugi, mniejszy jeszcze banan. No też zaliczany do małych bananów. Wente Kohol. No Wente Kohol ma jakieś no ponad 3 metry, około 3 metrów pień. Plus liście. No liście nie mieszczą się, też się łamią. Ale ma trochę więcej luzu niż Dwarf Brazilian i Gros Michel. Dobra, to by było na tyle. Wente Kohol też będą dwa odrosty. Dwa chyba. I będą do sprzedaży za kilka tygodni. A widać, że dobrze wyglądają. No dobra, to by było na tyle. Na razie.